10. Wrząca rtęć. Jest to pierwiastek chemiczny z grupy metali przejściowych. Jest jedynym metalem występującym w warunkach normalnych w stanie ciekłym. Rtęć i jej związki znane były niemal w całym starożytnym świecie. W Egipcie faraonów, Rzymie, krajach arabskich i Chinach. Wykorzystywano je przede wszystkim w medycynie, choć nie stroniono również od stosowania związków rtęci jako kosmetyku. Jednak z biegiem lat okazało się, że rtęć nie jest najlepsza dla zdrowia człowieka. Obecnie uważana jest za substancję trującą. Toksyczność rtęci polega na niszczeniu błon biologicznych i wiązaniu się z białkami. W ten sposób rtęć zakłóca wiele niezbędnych do życia procesów biochemicznych. Temperatura wrzenia rtęci wynosi 357 stopni Celsjusza, a gęstość to około 13,5 grama na centymetr sześcienny. 9. Lawa wulkaniczna, 1200 stopni Celsjusza. Jest to ciekły produkt działalności wulkanicznej składający się głównie ze stopionych tlenków krzemu, żelaza, sodu, potasu, wapnia i innych metali. Ma podobny skład jak magma, z której stopienia powstaje, ale jest zubożona o składniki lotne. Jej krzepnięcie następuje w temperaturach od 600 do 800 stopni. Temperatura lawy zależy w dużej mierze od jej składu chemicznego. Lawy zasadowe mają zwykle temperaturę 1100 stopni lub więcej, a lawy kwaśne poniżej 1000 stopni. Prędkość spływu lawy uwarunkowana jest jej lepkością oraz nachyleniem podłoża. Lawy zasadowe cieplejsze i o mniejszej ilości gazów mają znacznie mniejszą lepkość, są bardziej ruchliwe i przy odpowiednim nachyleniu podłoża osiągają prędkość do 50 km na godzinę. 8. Stal rozgrzana do białości 1300 stopni Celsjusza. Żarzenie to emisja promieniowania elektromagnetycznego, w tym światła widzialnego z wyniku jego wysokiej temperatury. Praktyka używania kolorów do określenia temperatury kawałka stali lub żelaza pochodzi z kowalstwa. Na długo zanim termometry stały się powszechnie dostępne, trzeba było wiedzieć, w jakim stanie jest metal do obróbki cieplnej, a jedynym sposobem na to było podgrzanie go do koloru, który był uznawany jako najlepszy do pracy. Zapewne każdy z nas widział filmy z obróbki metali w kuźni. Używana tam stal jest rozgrzewana do czerwoności, co daje jej odpowiednią plastyczność i podatność na zmienianie jej kształtu za pomocą siłowego uderzania młotem. Stal zaczyna się żarzyć w sposób widoczny w ciemności w temperaturze około 400 stopni Celsjusza. Wraz ze wzrostem temperatury rośnie moc emitowanego światła, zgodnie z prawem Stefana Boltzmanna.
Zmienia się również barwa emitowanego światła, zgodnie z prawem przesunięć Wiena, od barwy ciemnowiśniowej do światła białego. Stal rozgrzana do białości, czyli koloru, który następuje poprzez jeszcze większe podgrzanie stali rozgrzanej do czerwoności, ma temperaturę około 1300 stopni Celsjusza. Jednak w zależności od dokładnego składu chemicznego stali i jej zawartości węgla, temperatura ta może wynieść nawet 1550 stopni. Ciekawostką jest fakt, że światło słoneczne to nic innego jak żarzenie się rozgrzanej do białości powierzchni Słońca. 7. Stopione metale. Metale znane są ze swojej odporności na ekstremalne warunki, duże obciążenia, powtarzające się cykle pracy, silne uderzenia, środowiska żrące, a nawet wysokie temperatury. Wybierając metal do zastosowań wysokotemperaturowych należy ocenić kilka różnych punktów temperatury, a jedną z najbardziej krytycznych temperatur, które należy znać, jest temperatura topnienia metalu. Temperatura topnienia to temperatura, w której metal zaczyna przekształcać się z fazy stałej w fazę ciekłą. W temperaturze topnienia faza stała i ciekła metalu istnieją w równowadze. Po osiągnięciu tej temperatury do metalu można w sposób ciągły doprowadzać ciepło, jednak nie spowoduje to wzrostu temperatury całkowitej. Gdy metal znajdzie się całkowicie w fazie ciekłej, dodatkowe ciepło będzie nieznacznie podnosić jego temperaturę, jednak nie będzie on już bardziej stawał się ciekły. Różne metale mają różne temperatury topnienia, na przykład ołów 328 stopni Celsjusza, aluminium 660, srebro 961, złoto 1063, platyna 1770, tytan 1670, molibden 2620. Najwyższą temperaturę ma wolfram, często wykorzystywany w żarówkach, 3400 stopni Celsjusza. 6. Palnik acetylenowo-tlenowy 3480 stopni Celsjusza. Jest to urządzenie techniczne do spawania i cięcia metali. Thomas Wilson wynalazł to urządzenie w 1903 roku. Połączył niemal czysty tlen i acetylen w odpowiednich proporcjach, aby uzyskać płomień o wręcz niewyobrażalnej temperaturze. Wysoka temperatura osiągana jest w wyniku spalania mieszaniny acetylenu i tlenu wylatujących z dyszy palnika. Gazy przechowywane są osobno w wysokociśnieniowych butlach, acetylen przeważnie w żółtej, czasami brązowej, a tlen w niebieskiej, do których przymocowane są zawory redukcyjne. Gaz transportowany jest za pomocą gumowych węży do palnika. Temperatura osiągana w wyniku tej reakcji wynosi około 3000 stopni Celsjusza, jednak w niektórych warunkach temperatura samego płomienia może wynosić do niemal nawet 3500 stopni.
W tym urządzeniu stosowane są trzy różne ustawienia płomienia: neutralny, utleniający i nawęglający. Spawanie jest zwykle przeprowadzane przy użyciu neutralnego płomienia, który zawiera równe ilości tlenu i acetylenu. Płomień utleniający uzyskuje się poprzez zwiększenie tylko natężenia przepływu tlenu, podczas gdy płomień nawęglający uzyskuje się poprzez zwiększenie przepływu acetylenu w stosunku do przepływu tlenu. 5. Piec solarny Udiu, 3,5 tysiąca stopni Celsjusza. Jest to rodzaj pieca zasilanego energią promieni słonecznych. Ma postać wycinka paraboloidy pokrytej zwierciadłami skupiającymi promienie w ognisku na małej powierzchni. Promienie padające na część skupiającą kierowane są przez zespoły zwierciadeł płaskich ustawionych naprzeciw części paraboloidalnej. To za ich pomocą sterowana jest wydajność pieca. Największy dotychczas wybudowany piec solarny znajduje się w południowej Francji, w miejscowości Udejo w Pirenejach. Ma 54 metry wysokości i 48 metrów szerokości. Został zbudowany w latach 1962-1968, a zaczął działać w 1969 roku i ma moc 1 MW. Założenia podczas budowy zakładały koncentrację energii na poziomie 1000 słońc, w związku z czym piec wytwarza moc na podobnym poziomie oraz temperaturę przekraczającą 3,5 tysiąca stopni Celsjusza. Niewątpliwymi zaletami takiej konstrukcji jest to, że pozyskana energia jest darmowa i nie zanieczyszcza środowiska. Całość wykorzystywana jest głównie do prowadzenia eksperymentów, takich jak badanie wytrzymałości elementów statków kosmicznych, badanie wytrzymałości materiałów mających charakteryzować się dużą wytrzymałością wysokotemperaturową, a także do badania innych właściwości materiałów w środowisku promieniowania cieplnego o wysokiej energii, często wytwarzanym na przykład przy eksplozjach jądrowych. 4. Rdzeń Ziemi od 5,5 tysiąca do 6,5 tysiąca stopni Celsjusza. Jest to wewnętrzna część Ziemi zwana jądrem Ziemi. Hipotezy o jej budowie i cechach fizyczno-chemicznych opierają się głównie na badaniach rozchodzenia się fal sejsmicznych powstałych przy trzęsieniach Ziemi. Zgodnie z powszechnie przyjętymi poglądami jądro Ziemi jest kulą o promieniu 3,5 tysiąca kilometrów, masie 1,85 do 10 do 24 kg i gęstości 9,6 do 18,5 grama na centymetr sześcienny. Tworzy je stop niklu i żelaza, być może z domieszką pierwiastków lekkich, krzemu, siarki i potasu. Uważa się, że występują w nim atomy pierwiastków ciężkich w stężeniu większym niż w płaszczu Ziemi. Płynne jądro zewnętrzne o grubości około 2000 km Od płaszcza Ziemi oddziela nieciągłość Gutenberga. Jego temperaturę szacuje się na od 5,5 do 6,5 tysiąca stopni Celsjusza. Wnętrza wielu planet pozostają rozgrzane w związku z zachodzeniem reakcji jądrowych, a ściślej mówiąc procesów radiogenicznych. W przypadku Ziemi są to głównie rozpady izotopów uranu, toru i potasu. Jednak większość wiadomości, jakie mamy odnośnie jądra Ziemi, z wiadomych przyczyn to tylko hipotezy. Jedna z teorii mówi, że jądro Ziemi liczy zaledwie 565 milionów lat, jednak autorzy nowej pracy opublikowanej w piśmie Physical Review Letters twierdzą jednak, że uformowało się ono przed 1,3 miliarda lat temu. 3. Rdzeń Słońca, 15 milionów stopni Celsjusza. Słońce uformowało się około 4,5 miliarda lat temu na skutek kolapsu grawitacyjnego obszaru w dużym obłoku molekularnym. Większość materii zgromadziła się w centrum, a reszta utworzyła orbitujący wokół niego spłaszczony dysk, z którego ukształtowała się pozostała część Układu Słonecznego. Centralna część stawała się coraz gęstsza i gorętsza, aż w jej wnętrzu zainicjowana została synteza termojądrowa tworząca Słońce. Uważa się, że jądro Słońca rozciąga się od środka do około 25% promienia tej planety. Jest to najgorętsza część Słońca i całego Układu Słonecznego. Ma gęstość 150 gramów na centymetr sześcienny, czyli około 150 razy więcej niż gęstość wody i temperaturę 15 milionów kelwinów, czyli około 15 milionów stopni Celsjusza. Rdzeń Słońca jest stworzony z gorącej, gęstej plazmy, na którą działa ciśnienie 265 miliardów barów. Jądro słoneczne zawiera 34% masy Słońca, ale tylko 0,8% jego objętości. W tych warunkach elektrony nie są zdegenerowane, a ciśnienie promieniowania niewielkie. Plazma zachowuje się jak gaz doskonały. Najnowsze analizy wskazują, że jądro obraca się szybciej niż zewnętrzna część strefy promienistej. 2. Supernowa. 100 miliardów kelwinów. Supernowa to termin określający kilka rodzajów kosmicznych eksplozji powodujących powstanie na niebie niezwykle jasnego obiektu, który już po kilku tygodniach bądź miesiącach staje się niemal niewidoczny. Termin określa zjawisko eksplozji, przez którą gwiazda przestaje już istnieć. Dzieje się tak w momencie, kiedy zabraknie jej paliwa do syntezy jądrowej, przez co ciśnienie skierowane do zewnątrz gwiazdy spada, a jądro zaczyna się stawać coraz gęstsze pod wpływem grawitacji, coraz gęstsze i gorętsze.
Kiedy jądro osiągnie punkt krytyczny, zachodzi seria reakcji jądrowych. W przeciągu mikrosekundy rdzeń potrafi osiągnąć temperaturę miliardów stopni Celsjusza. Atomy żelaza zostają tak mocno ściśnięte, że siła odpychania ich jąder powoduje rozbicie jądra gwiazdy, co powoduje eksplozję gwiazdy jako supernowej i tworzy ogromną, rozgrzaną do granic możliwości falę uderzeniową. W wyniku tej eksplozji powstają pierwiastki cięższe od żelaza oraz wydziela się ogromna ilość ciepła. Podczas supernowej materia gwiazdy zostaje wyrzucona w przestrzeń z prędkością około od 15 tysięcy do 40 tysięcy kilometrów na sekundę. Właśnie te eksplozje są odpowiedzialne za rozprzestrzenianie się większości materii w kosmosie. Dzięki nim kosmiczne obłoki pyłu i gazu międzygwiezdnego są wzbogacone o dodatkowe pierwiastki, następuje dalsze zróżnicowanie w przestrzeni międzygwiezdnej i pojawia się fala uderzeniowa, która ściska chmury gazu, ułatwiając powstawanie nowych gwiazd. 1. Granica maksymalnej temperatury. Najłatwiej podać najniższą temperaturę, jaka jest możliwa do osiągnięcia. Jest nią 0 absolutne, 0 kelwinów, a więc minus 273,15 stopni Celsjusza. Jest teoretyczną granicą, do jakiej można ochłodzić układ termodynamiczny, co wynika z trzeciej zasady termodynamiki. Niezbędne do takiej temperatury jest ustanie wszelkiego ruchu cząsteczek, ponieważ ich ruch powoduje tarcie, a co za tym idzie, temperaturę. Jednak czy istnieje maksymalna temperatura graniczna możliwa do osiągnięcia we wszechświecie? Tak, wszystko wskazuje na to, że zgodnie z najpopularniejszą teorią oddziaływań podstawowych, modelem standardowym, ostateczną temperaturę stanowi tak zwana temperatura Plancka. Wynosi ona 1,42 razy 10 do 32 Kelwina. Naukowcy twierdzą, że najwyższe temperatury w historii wszechświata były niższe od temperatury Plancka o kilka rzędów wielkości. Obliczono, że chwilę po wielkim wybuchu młody wszechświat zaczął się szybko nagrzewać i osiągnął 10 do 27 kelwinów. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, zostawić łapki w górę oraz odwiedzić nas na Instagramie i na Facebooku.